Pilnowanie wartości dotyczy nie tego, czy się z czymś zgadzam, czy nie, ale podstawowych wartości. Nie można mówić o wolnych mediach i wolności słowa, mówiąc o tym, że trzeba ten internet ograniczyć, bo tam jest więcej prawicy. Trzeba się wziąć do roboty, a nie mówić o tym, że trzeba ograniczyć internet. I teraz coś, co wam się na pewno nie spodoba. Nie można mówić o wolnych mediach, nie broniąc jednocześnie prawa Republiki do tego, żeby nadawała, bo pilotami wiele milionów Polaków odpowiada, że potrzebuje takiej telewizji. Możemy się z nimi nie zgadzać, zgadzać, ale mają do tego prawo. Więc problem demokratów i demokratów też tutaj polega na tym, że no na przykład, nie wiem, praworządność, prawda? Mówimy o praworządności, od 2 lat likwidujemy TVP, wszyscy wiedzą, że tak naprawdę jej nie likwidujemy, mrugamy okiem, mówimy w sumie, jaka różnica. Bez tych podstawowych wartości, będąc wyłącznie antypisem, antykaczyńskim, antynawrockim, bardzo szybko można się zagubić. I demokraci w Stanach Zjednoczonych są jeszcze bardziej zagubieni niż demokraci tutaj. Więc jakby tutaj, patrząc na te wektory, ten wektor dotyczący tej nadziei, ale też właśnie o czym w ogóle jest ta strona, znaczy jakie ma wartości. A jeżeli ma jakieś wartości, no to powinna ich bronić uniwersalnie, a nie wybiórczo na zasadzie tych lubimy, tamtych nie lubimy. No koniec, ostatni argument. Wielu na tej sali pewnie było było oburzone tam zawieszeniem Kimmela w Stanach Zjednoczonych, bo lubimy Ameryką żyć. Ilu z was było oburzonych nawoływaniem do bojkotu Republiki, bo ktoś coś powiedział na Owsiaka? Albo bronimy pewnych wartości, mówimy, nie wolno bojkotować mediów, nawet jeżeli się z czymś nie zgadzamy, albo mówimy, tych lubimy, albo nie lubimy. W inny sposób bardzo łatwo jest się zagubić. Demokraci w Stanach się zagubili, demokraci tutaj też się zagubili, dlatego przegrali wybory prezydenckie. Rafał Trzaskowski mówił, że zlikwiduje TVP Info. Gdyby zlikwidował, a sam mu to doradzałem w 20 roku, gdyby teraz zlikwidował, moim zdaniem byłby prezydentem, bo by powiedział, że jakby udowodniłby, że jest za jakimiś wartościami, a nie dlatego, że teraz TVP jest nasze i przerywamy tam nadawanie z lotniska w Londynie, bo Rafał Trzaskowski otwiera wiatraki.